Cześć, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie. Jak po samym tytule widzicie, dzisiaj do Was przychodzę z czytelniczym podsumowaniem listopada. Także jeżeli jesteście ciekawi, jakie książki przeczytałam w zeszłym miesiącu, to zapraszam Was dalej do oglądania. Jestem w trakcie nagrywania Vlogmasa, więc postaram się streszczać tak, żeby nagrać jak najwięcej materiału na Vlogmasa, a o książkach tak czy siak chciałam opowiedzieć, jednak no wiecie, mam jeszcze sporo rzeczy do zrobienia, więc będę starała się mówić szybko, wyraźnie i krótko i zwięźle. <laughs> Co w moim przypadku brzmi w ogóle jak oksymoron, ale dobra, pozostawię to bez komentarza. Uważam, że zeszły miesiąc pod względem przeczytanych książek jest bardzo udany. Ja jestem zadowolona, ponieważ wiem, ile pracy miałam w zeszłym miesiącu i cieszę się, że udało mi się tyle książek przeczytać. Ja w trzecim vlogmasie chyba, albo w drugim. W każdym razie w którymś vlogmasie wspominałam o tym, że ja sobie ten T B R listopadowy troszeczkę przesunęłam w czasie, ponieważ zaczęłam go też później i stwierdziłam, że chcę niektóre książki zakończyć, żeby zacząć czytać książki na grudzień. Także o tym wspominałam. Jeżeli tego filmiku nie widzieliście, to tutaj na górze gdzieś wyskoczy Wam karta. Pozwoliłam sobie czytać książki do czwartego grudnia, czyli do wczoraj. Dzisiaj jest piątego grudnia, więc ja teraz Wam powiem, co po kolei przeczytałam. Kilka książek nie planowałam czytać, ale jakoś tak się zdarzyło, że przeczytałam. Przejdę do książki, którą przeczytałam jako pierwszą, a mianowicie są to Pocałunki w Nowym Jorku. Tą książką pojawił się na kanale też reading vlog, tam mówię, o czym jest ta książka, czy mi się podobała. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to tutaj na górze gdzieś pojawi się karta, możecie wrócić do tego filmiku i ponownie go zobaczyć. Ja tutaj tylko krótko powiem, że nie miałam jakichś wygórowanych oczekiwań względem tej książki. Myślałam, że będzie ona taka, no wiecie, nie że infantylna, ale że nie będę się przy niej dobrze bawiła, że niekiedy będę czuła zażenowanie, ale było wręcz odwrotnie. Naprawdę jest to ciepła książka, taka idealna na jesienno-zimowe wieczory. Zresztą tutaj akcja rozgrywa się właśnie w Wigilię Bożego Narodzenia. Także słuchajcie, jeżeli szukacie takich książek właśnie idealnych na tę porę roku i na ten okres przedświąteczny, to wydaje mi się, że Pocałunki w Nowym Jorku Was nie zawiodą. Ja naprawdę świetnie się bawiłam czytając tę książkę, czytałam ją w weekend, szybko się ją czyta, ona jest dość krótka, poznajemy historię z perspektywy dwóch bohaterów. Bohaterowie też nie są źle nakreśleni, to znaczy to nie jest tak, że my poznajemy ich historię, tylko właściwie ta akcja dzieje się tu i teraz, więc uważam, że jest to dobra książka, żeby się zrelaksować. Także no, jak coś to ja polecam, ale jeżeli chcecie sobie zobaczyć ten reading vlog, tam mówię więcej o tej książce, to odsyłam do niego, bo tutaj już nie chcę się rozgadywać. Kolejną książką, którą przeczytałam w zeszłym miesiącu i to była książka z T B R-u listopadowego, jest to książka Droga dusz Pauliny Hendel, czyli czwarty tom z serii Żniwiarz. I muszę powiedzieć tak, jeżeli chodzi o ten tom, to mi się na początku bardzo podobał, środek mi się średnio podobał, końcówka mi się podobała i zakończenie uważam, że jest ok.
Mniej ta książka mi się podobała od poprzedniej, czyli od, tutaj nie wiem czy widzicie, nie widzicie, w każdym razie od trzynastego Księżyca i od Czerwonego Słońca o wiele mniej ta książka mi się podobała. W każdym razie, jeżeli chodzi o <clears throat> Żniwiarza, dlaczego ta książka nie zachwyciła mnie aż tak bardzo? Ja rozumiem, że jest to już czwarty tom. Nie będzie tutaj typowych spoilerów, także możecie oglądać, tak myślę. W każdym razie, ja rozumiem, że jest to czwarty tom, że autorka musi poszerzyć ten świat przedstawiony i poszerzyć świat bohaterów, ponieważ może niektórzy czytelnicy znudziliby się, gdyby wszystko działo się w jednym miejscu. Ja rozumiem, że kiedy oglądamy księdza Mateusza i mamy wszystkie zabójstwa i morderstwa w jednym mieście, to jakby wierzymy w tę historię. <laughs> Ale przypuszczam, że autorka nie chciała właśnie zrobić tego samego, co w tym serialu i postanowiła trochę poszerzyć ten świat demonów i bardziej go rozbudować, więc ja to jak najbardziej rozumiem, ale też nie do końca byłam tym pomysłem zachwycona, bo wiele rzeczy się tutaj pozmieniało, wiele poznajemy w ogóle z historii żniwiarzy i, i z tego świata słowiańskiego. Także no z jednej strony to nie jest złe, ale z drugiej strony jakoś tak w połowie traciłam zainteresowanie tą książką. Chociaż muszę przyznać, że akcja rzeczywiście nie zwalnia i cały czas trzyma ten sam poziom, to jednak, to jednak brakowało mi tego czegoś. Niemniej jednak sama końcówka bardzo mi się podobała, chociaż jedna scena, taka scena kulminacyjna, troszeczkę mnie rozczarowała. Przypominała mi to rozczarowanie związane z sagą o ludziach lodu. Tam też w ostatniej kulminacyjnej właściwie scenie bardzo się rozczarowałam, że wszystko zostało tak, a nie inaczej załatwione. Nie mogę Wam powiedzieć co, nie mogę Wam powiedzieć jak i, i w ogóle, bo dużo bym zdradziła, ale chodzi o to, że myślałam, że to będzie troszeczkę inaczej ugryzione. I wydaje mi się, że to jakby sprawiło, że ja zaczęłam inaczej patrzeć na tę książkę, na ten tom. Chodzi mi konkretnie o ten tom, nie o poprzednie. Jeżeli oczywiście kochacie Żniwiarza i lubicie całą tę serię, to wydaje mi się, że książka Wam się spodoba, tak jak mnie, ale nie mam takiego zachwytu jak przy poprzednich dwóch tomach. O, powinnam chyba tak to ugryźć. No jeżeli czytaliście trzy poprzednie tomy, no to warto przeczytać kolejny, ponieważ w przygotowaniu jest piąty tom. O, tak. Żniwiarz, Czarny Świt. Tak, przepiękna okładka ponownie, tym razem będzie żółta, czyli będą ładne kolory, granatowy, taki niebieski, czerwony, zielony, fioletowy i żółty. Jestem ciekawa, jak cała ta seria się skończy, to znaczy mam pewne przypuszczenia, ale mam nadzieję, że nie będzie to typowo sztampowe zakończenie, że będzie jednak jakieś zaskoczenie. Czy ja teraz zrymowałam?
Nie wiem. <laughs> W każdym razie, no, nie mogę się już doczekać tego ostatniego tomu, bo chciałabym już wiedzieć, co się będzie działo dalej, ale no, tutaj zostawiam taki mały znak zapytania, bo to nie było takie wow od samego początku. Kolejną książką, którą tutaj mam, jest to książka z tej listopadowej listy T B R-owej, a mianowicie jest to Pogięta Szpada, czyli jedenasty tom z serii Poldark, Pogięta Szpada Winstona Grahama. Ja co nieco też Wam mówiłam w vlogmasie, który pojawił się, nie pamiętam jaki to był już numer. W każdym razie powtórzę to, co powiedziałam tam, więc jeżeli ktoś już widział vlogmasa, to nie będzie to dla niego zaskoczenie. A mianowicie, że ten tom, dosłownie ten, wgniótł mnie w fotel. Ja w pewnym momencie, dosłownie jakoś na stronie czterysta czterdziestej, popłakałam się, nie byłam w stanie <laughs> po prostu dalej iść, nie byłam w stanie dalej czytać, bo nie wiedziałam, co jeszcze tutaj dostanę i w sumie moje obawy były, no, moja intuicja mnie nie zawiodła. To, co się wydarzyło dalej, to tak jakby Winston Graham raz mnie spoliczkował, potem zrobił to jeszcze raz i potem zrobił to jeszcze raz. <laughs> E, zaraz będę malowała paznokcie, nie zwracajcie uwagi na ten paznokieć. <laughs> Troszeczkę żałuję, że ta seria kończy się na dwunastu tomach i że już więcej nie będzie, ponieważ chciałabym zobaczyć, jak potoczą się losy tych młodszych bohaterów. Przypuszczam, że to byłoby fascynujące, zwłaszcza widząc, jaki mamy tutaj przekrój w ogóle charakterów. To jest niesamowite. Zawsze się zachwycam, jak Winston Graham potrafi idealnie nakreślić charakter danej postaci, bo albo ją nienawidzimy, albo ją kochamy, albo mamy mieszane uczucia, jednak zawsze każda postać wzbudza w nas jakieś emocje i uczucia. To nie jest tak, że możemy przejść koło tej postaci obojętnie i właściwie nic do niej nie czuć. Tego się po prostu nie da. I jak sobie pomyślę, że będę w grudniu czytała dwunasty tom i to będzie tom ostatni, po tym, co wydarzyło się w tomie jedenastym, nie jestem w stanie sobie tego wyobrazić. Dziwi mnie to, że, że wszystko się nagle skończy. Ja przepraszam, że nie mówię Wam też, o czym są te książki, ale to są kolejne tomy i boję się, że opowiadając Wam o tych książkach, zdradzę zbyt wiele, a chciałabym Was bardziej zachęcić, więc wolę się z Wami podzielić wszystkimi emocjami, które towarzyszyły mi podczas czytania, po przeczytaniu i co o tych książkach sądzę, aniżeli mówić Wam, o czym są te książki, bo no, tak jak mówię, nie chcę Wam odbierać tej frajdy. Chciałam jeszcze jedną rzecz dodać, ponieważ to mnie zaskoczyło w tym tomie. Tak, byłam zaskoczona, ponieważ wiem, w jaki sposób Winston Graham kreuje rzeczywistość, wiem, jak opisuje naturę, otoczenie, jak zwraca uwagę na detale, także jesteśmy w stanie poczuć właściwie zapach tego miejsca, w którym przebywa Demerza, Ross, Bella i tak dalej. Jesteśmy w stanie w ogóle wczuć się w cały klimat Kornwalii i tego, jak wygląda tam ziemia, jak pachnie powietrze, jaka jest pogoda. Opisy nie przytłaczają, ale one budują całą tę aurę miejsca, w którym rozgrywa się akcja. Jednakże, uwaga, akcja tego tomu rozgrywa się w momencie, kiedy była bitwa pod Waterloo. To, jak Winston Graham nakreśla tą krwawą rzeź, no to ja w pewnym momencie musiałam odłożyć książkę i chwilkę odpocząć, ponieważ dosłownie opisywane sceny, jak koń nie miał nóg i czy tam ludzie właśnie jęczeli, to nie było tak, że były te opisy bardzo krwawe, tylko Winston Graham chciał jakby przekazać nam skalę tego, co się działo na polu bitwy, więc yy, przepraszam, że ja tak powiedziałam, też to bardzo obrazowo, ale jakoś to chyba najbardziej mi utkwiło w pamięci. I wydaje mi się, że to też sprawiło, że tę książkę można było tak przeżywać mocniej, bardziej i, i to wszystko jakoś tak w środku się gotowało, więc <laughs> to chyba jest bardzo chaotyczne. W każdym razie em, chciałam tylko powiedzieć, że skoro Winston Graham nakreślał tak idealnie obraz Kornwalii w poprzednich tomach, to tutaj ten obraz bitwy pod Waterloo też jest tak dobitnie i obrazowo opisany. I przechodzę do kolejnej książki, którą niestety nie udało mi się skończyć, a mianowicie jest to Ostatnie życzenia Andrzeja Sapkowskiego, czyli zbiór opowiadań z serii Wiedźmin. Chciałam powiedzieć Żniwiarz. Wiedźmin. Wiedźmin. Nie skończyłam czytać tej książki, jestem jakoś na dwieście sześćdziesiątej drugiej, także no zostało mi chyba gdzieś około stu stron. Będę chciała tę książkę przeczytać i ją skończyć, bo no bardzo mi się ona podoba, więc na razie mogę tylko powiedzieć, że jestem zachwycona. Zachwycona poczuciem humoru, opisem, e, opisem w ogóle wszystkich postaci, które się tutaj pojawiają. Ja w ogóle jestem chyba takim czytelnikiem, który nie tylko uwielbia wykreowany świat przez autora, ale przede wszystkim zwracam uwagę na bohaterów i na to, jak bardzo mogę się z nimi zżyć i jak bardzo mogę odczuwać te emocje, które również odczuwa bohater, bohaterka, bo <laughs> jakoś tak zawsze mi się książki podobają, gdzie te postacie są dobrze nakreślone, to one jakoś tak u mnie chyba bardziej budują całą historię. W każdym razie uwielbiam Geralta, nic więcej na razie nie będę mówiła, nie chcę się wypowiadać w momencie, kiedy nie przeczytałam całej książki, wolę po prostu poczekać, ale na razie ten zbiór opowiadań mnie zachwycił od pierwszych stron właściwie. Przede wszystkim bardzo podoba mi się język tej książki, to jest niesamowite, że on jakby dodaje uroku, nie wiem, czy tak mogę powiedzieć, teraz pewnie zostanę zbesztana przez wszystkich fanów Wiedźmina, ale po prostu no uwielbiam, kocham. I jak będę na targach książki we Wrocławiu, to planuję kupić kolejną część, żeby też móc ją jak najszybciej przeczytać, ale tak pomyślałam sobie ostatnio, że może jak będzie ten serial na Netflixie, to zostaną wznowione właśnie książki z okładkami z serialu i kiedy tam na okładce na przykład byłby Henry Cavill, no to jakby <laughs> sorry. Ale no nie wiem, to są tylko takie moje spekulacje, także to nie jest żadne info, żebyście tego nie brali na serio. W każdym razie dla wszystkich osób, które w komentarzach mi napisały, czytaj Wiedźmina, to jest super książka, czytaj Wiedźmina i tak dalej, Wiedźmin ci się na pewno spodoba. Tak, słuchajcie, Wiedźmin mi się naprawdę spodobał, kocham tę książkę i przypuszczam, że pokocham też serię. Słyszałam też same pozytywne opinie tego serialu z Netflixa, także Mam wielkie oczekiwania. Zresztą względem tej książki też miałam i się nie zawiodłam. <laughs> Okej, to teraz tak. Z tego co pamiętam, w ostatnim T B R-ze mówiłam też o książce Lokatorka Wildfield Hall, Anne Bronte, że bardzo chcę ją przeczytać. Niestety nie dałam rady. Przypuszczam, że skończyłabym czytać wszystkie książki i mogłabym się teraz pochwalić idealnym wynikiem, takim wiecie, od linijki. I zapewne skończyłabym je czytać w ostatnim dniu listopada albo nawet wcześniej. Jestem tego pewna. Ale przeczytałam jeszcze dwie inne książki, ponieważ dwudziestego pierwszego listopada w bibliotece, w której pracuję, czyli w American Corner Katowice, odbywało się spotkanie autorskie z panią Ewą Winnicką, która jest autorką reportaży takich jak Był sobie chłopczyk, Milionerka, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy, Głosy, co się stało na wyspie Jersey, Londyńczycy, Angole, co tam jeszcze? Zbuntowany Nowy Jork. I wybrałam dwie, które mną chyba najbardziej wstrząsnęły. Okrutne jest to, że ja przeczytałam te książki i w głowie mi się nie mieści to, co się tam wydarzyło, to, co zostało opisane, no w głowie mi się to po prostu nie mieści. I dodatkowo jak sobie pomyślę, że rzeczywiście się to wydarzyło, no to, to mam problem po prostu. Nie umiem sobie tego poukładać. W każdym razie przeczytałam książkę Był sobie chłopczyk. O, znalazłam. Mam tutaj tę książkę. Przeczytałam ją, musiałam wrócić do strony tytułowej. Tu jest przedstawiona historia chłopca, którego zwłoki zostały znalezione w jeziorze w Cieszynie. Nie potrafiono znaleźć sprawców, nikt się nie zgłaszał, to znaczy rodzice, opiekunowie prawni nie zgłaszali się. Cała ta książka podzielona jest tak na mniej więcej trzy części, a mianowicie na samym początku mamy przedstawioną historię policjantów, którzy starają się zidentyfikować zwłoki, starają się odnaleźć rodziców, więc my podobnie jak sami policjanci mamy związane ręce, poznajemy tę sprawę po omacku, widzimy właściwie, jakie działania są podejmowane, także pod tym względem jesteśmy troszeczkę no, zagubieni. Aż dochodzi do przełomu po dwóch latach, jak dobrze pamiętam. I wtedy przechodzimy też do drugiej części tej książki, czyli poznajemy historię rodziców od samego początku, z jakiego środowiska się wywodzą, gdzie, jak już pomału zaczynały się te symptomy przemocy w rodzinie i tak dalej, i tak dalej. Więc poznajemy tę historię rodziców, później poznajemy ich życie już jak byli razem i w ogóle całą tę historię tego chłopca, jak to wszystko się potoczyło, co ci rodzice zrobili, no to jest, to jest naprawdę straszne. I potem przechodzimy do trzeciej części, czyli do tego momentu, w którym rodzice zostają aresztowani, złapani i no, jest po prostu rozprawa sądowa. Poznajemy to postępowanie prawne, widzimy, jak wygląda wymiar kary w tym przypadku, co się wydarzyło, jaka w ogóle była opinia publiczna, jak reagowało społeczeństwo, nie tylko w internecie, ale ogólnie. I tutaj też autorka pozwala sobie pójść o krok dalej, a mianowicie scharakteryzować środowisko tych rodziców tego chłopczyka i skąd w ogóle wywodzi się ten problem braku przynależności do danego miejsca i tego zagubienia. To znaczy, to nie jest tak, że autorka to wyjaśnia, tak, że Robimy to i to, bo czujemy to i to i dlatego, nie wiem, sięgamy po nóż albo, nie wiem, bijemy. Nie, jakby stara się nakreślić oprócz tej całej sytuacji jeszcze to, w jakich okolicznościach się to wydarzyło. Więc pozwala mieć to jakby szerszy pogląd na całą tę sprawę. Uważam, że książka jest bardzo dobrze napisana, ja ją przeczytałam w jeden dzień. No na pewno długo ze mną zostanie, ale ja tak miałam też z kilkoma innymi reportażami, dlatego ja tak zawsze mam, że bardzo lubię czytać reportaże, ale później kilka dni muszę odchorować po przeczytaniu ich. I podczas rozmowy właśnie z panią Ewą Winnicką zapytałam się, czy dużo materiału, który zgromadziła podczas przeglądania raportów i różnych tam papierów, czy dużo nie weszło do tej książki. No i pani Ewa powiedziała, że bardzo dużo, bo mogła o wiele bardziej drastycznie i dobitniej to opisać. Miała to w rękach, ale nie chciała. Wolała po prostu to zostawić tak, jak jest. Ja uważam, że bardzo dobrze, ponieważ sama historia już jest wstrząsająca i już jest brutalna. Jeżeli szukacie takiego reportażu, który da do myślenia, to jak najbardziej polecam. I drugą książkę, którą przeczytałam również tej autorki i dodatkowo jeszcze Dionisosa Sturisa, jest to książka Głosy, czyli co się zdarzyło na wyspie Jersey i to jest najnowsza książka pani Ewy Winnickiej. Jeżeli chodzi o Głosy, to tutaj mamy przedstawioną historię Damiana Rzeszowskiego, który po powrocie z Polski na wyspę Jersey podczas spokojnego wieczoru sięga po nóż i zabija swojego teścia, żonę, dwójkę dzieci, koleżankę żony i jej dziecko. Tak po prostu. To jest, to jest okrutne, to jest naprawdę straszne. I tutaj na samym początku właściwie zostajemy wrzuceni w sam wir wydarzeń tego morderstwa podczas grilla. I następnie przechodzimy już do rozprawy sądowej, tego jak wyglądało postępowanie prawne, tego jak później Damian Rzeszowski starał się wytłumaczyć to swoje postępowanie chorobą, ale jednocześnie, podobnie jak w poprzedniej książce, autorka skupia się też na szerszych aspektach problemu emigrantów. Mianowicie chodzi tutaj konkretnie o Polaków, którzy wyemigrowali na wyspę Jersey i ogólnie Polaków, którzy nie mieszkają w Polsce, którzy wyjechali ze swojego rodzinnego domu, żeby zarobić pieniądze, nie mają pomocy, nie ma wśród nich bliskich, nie potrafią się jakby połączyć z mieszkańcami, mają problemy, nie zarabiają wystarczająco dużo pieniędzy, a w momencie, kiedy dopada ich depresja, nie mogą sobie pozwolić na psychologa albo psychiatrę. Tutaj jest też ten problem przedstawiony szerzej. To nie jest tak, że autorzy tutaj skupiają się jakby tylko na jednym problemie. I w ogóle emigranci z Polski, którzy mieszkają na wyspie Jersey, opowiadają też, jak zmieniło się ich życie po tym morderstwie. Także jest to o tyle ciekawe, że pozwala jakby zobaczyć to życie troszeczkę z innej perspektywy. Także tak jak Wam już powiedziałam, sięgnęłam po dwie książki, które mną wstrząsnęły. Zaczęłam jeszcze czytać inną książkę Ewy Winnickiej, Londyńczycy. Ta książka znowu opowiada o polskich emigrantach, którzy przebywali w otoczeniu Władysława Andersa i zaczyna się ona w momencie, kiedy jeden mężczyzna, który kolekcjonuje różne tam pamiątki, znalazł fotografię z lat pięćdziesiątych i starał się odkryć, kto na tych fotografiach jest. No i tak mniej więcej poznajemy profil tych wszystkich bohaterów, którzy znaleźli się na tych zdjęciach. Jest też przedstawiony obraz polskiego emigranta w Wielkiej Brytanii wtedy, więc y, można sobie to porównać później z książką Londyńczycy, bo to jest znowu o Polakach, którzy niedawno wyemigrowali. Tamta książka też jest już inaczej napisana, ale jednocześnie to też nie jest lekka książka. To też jest książka, która porusza poważne tematy, trudne tematy. Mogę to powiedzieć na podstawie dopiero przeczytanych pięćdziesięciu stron, więc, więc wiecie, to nie jest tak, że, że mogę opowiedzieć o całej książce. Jednocześnie mnie bardzo podoba się styl pisania pani Ewy Winnickiej, bo jak mojej koleżance powiedziałam, tam jest samo mięso. Tam nie ma niczego za dużo, tam nie ma niczego za mało. Jest tak, jak być powinno. Jak najbardziej Wam polecam i muszę Wam powiedzieć też, że spotkanie było genialne. Pani Ewa naprawdę mówiła tyle ciekawych rzeczy i o nowym i starym dziennikarstwie, o każdej swojej książce coś powiedziała. Można było jej zadać pytania, można było w ogóle z nią porozmawiać. Także uważam, że spotkanie było naprawdę bardzo, bardzo udane i, i bardzo cieszę się, że mogłyśmy coś takiego zorganizować i że w ogóle wzięłam w tym udział. Także, także tak, to były dwie książki, które kolejne przeczytałam. I uwaga, skończyłam słuchać audiobooka. Mm, słuchałam Córki Jezebel. Ja tę książkę zaczęłam słuchać jakoś w czerwcu i dopiero teraz skończyłam ją słuchać. I muszę Wam powiedzieć, że podobała mi się ta książka. Nie wiem, jakbym ją odebrała, gdybym ją przeczytała, wiecie, wszystko przeżywała osobiście, ale no nie było tak źle. Myślałam, że będzie lepsza. To znaczy, to jest tak, że to jest właściwie taka wielowątkowa historia, ponieważ na początku poznajemy historię słomianego Jacka, który jest zamknięty w szpitalu psychiatrycznym i zostaje on uwolniony po śmierci ważnego pana, już kurczę, nie pamiętam jak się nazywał, także najmocniej Was przepraszam. I żona tego pana przychodzi do tego szpitala i mówi, że chce uwolnić słomianego Jacka, ponieważ no, jest to bardzo niesprawiedliwe, że on tam siedzi w tym szpitalu. I wszyscy są temu przeciwni, mówią, że ona upadła na głowę i, i że to jest w ogóle nienormalne. W każdym razie ona postanawia, że tak zrobi i tak zrobiła. Ona ma też swoją firmę i jednego ze swoich kuzynów, bratanków, siostrzeńców, no nie wiem, kogoś z rodziny, w każdym razie wysyła do Frankfurtu i tam on znajduje się w domu wspólnika byłego męża tej kobiety. <laughs> Więc widzicie, no to jest strasznie zagmatwane, nawet nie wiem, jak mam to opowiedzieć. W każdym razie, no Akcja rozgrywa się na wielu płaszczyznach, koniec końców wszystko składa się na to, że społeczeństwo w tamtych czasach było okrutne, kobieta, żeby mogła sobie poradzić, właściwie musi często postępować niezgodnie z własnym sumieniem i nikt nie potrafi zrozumieć jej postępowania, nikt nie potrafi jej pomóc. Może określę to tak. Miałam postać, której bardzo współczułam. Uważałam, że to, w jaki sposób ją potraktowano, jest nieuczciwe i niesprawiedliwe i no jest to totalnie bez sensu. Ale z drugiej strony to, w jaki sposób się ta postać zachowywała i to, co robiła, jakoś strasznie mnie obrzydzało i denerwowało. Fajnie, że był plot twist, no ale jest to literatura wiktoriańska, Wilkie Collins jest pisarzem wiktoriańskim, więc ten plot twist i to zaskoczenie było też do przewidzenia, ale jednocześnie nie zaangażowałam się za bardzo w tę historię, więc jest dla mnie tak pół na pół, ale tak jak już Wam mówię, trudno jest mi określić, czy ta książka bardziej by mi się spodobała, gdybym siedziała i ją czytała, czy rzeczywiście osoby, które czytały, też miały podobne uczucia. Ja przepraszam, że tak w połowie przestałam już mówić o tej książce, ale nawet nie wiem, jak miałabym dalej tę historię opowiedzieć, bo musiałabym jeszcze powiedzieć o trzech innych postaciach, więc najlepiej przeczytajcie opis i potem możecie jakby dopasować moją opinię do tego opisu i tak chyba będzie najlepiej, bo ja nawet nie wiem, jak wam to streścić, żeby wam nie zdradzić za wiele. I ostatnią książką, którą nie skończyłam, ale zaczęłam słuchać na Legimi, jest to książka pod tytułem Słowik Kristin Hannah. Ja Słowika mam w formie papierowej, ale jakoś tak, wiecie, malowałam się pewnego dnia i stwierdziłam, że sobie włączę, żeby właśnie gdzieś tam mi w tle leciała. I naprawdę się zaangażowałam w tę historię. Czekam, jak to wszystko się potoczy dalej, bo niektóre momenty doprowadzają mnie do furii, ale jednocześnie całkiem dobrze mi się tę książkę słucha. Swoją opinią podzielę się, kiedy skończę tę książkę słuchać albo czytać. Dobrze, w takim razie chciałam tylko podsumować, że przeczytałam raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No, pięć książek pełnych przeczytałam, Wiedźmina trzy czwarte i dodatkowo skończyłam słuchać książkę Wilkie Collins. Uważam, że wynik jest całkiem dobry, ja jestem zadowolona ze swojego wyniku i z tego miesiąca. Mam nadzieję, że następny miesiąc będzie równie owocny, zwłaszcza że jest T B R związany z filmem Love Actually. Jeżeli jeszcze nie wiecie, o co chodzi, to na dole w opisie znajduje się link do filmu, gdzie tłumaczę, jak możecie wziąć udział w tym maratonie. Także jeżeli chcecie jeszcze dołączyć, to zapraszam. I z mojej strony to właściwie wszystko. Koniecznie piszcie w komentarzach, ile Wy książek przeczytaliście, czy wszystkie książki były dobre, czy złe. Jestem ciekawa, jakie ostatnio pozycje przeczytaliście. Także mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Dziękuję Wam najmocniej za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa!